Dlaczego producenci nie udzielają gwarancji pisemnej na impregnat do kostki brukowej? Zostań ze mną, a powiem Ci 5 powodów, dla których ten palący temat już od lat jeszcze nadal nie jest rozwiązany. 5 powodów, dla których producenci takiej gwarancji najprawdopodobniej nie udzielą. Zaczynamy. Powód pierwszy. No, impregnat nie jest produktem trwałym na zawsze. Żaden impregnat przecież nie daje ochrony kostki brukowej na zawsze, tak wiesz, bezterminowo. Przecież są warunki, jest słońce, jest wypłukiwany przez deszcz, jest użytkowany przez koła samochodu, ścierany, jest śnieg, jest mróz, są czynniki atmosferyczne takie na przykład jak promieniowanie UV, bezlitosne zresztą dla naszych impregnatów. Wielu producentów próbuje to zamaskować jakoś, wiesz, marketingowo, nie? Próbują powiedzieć, że ich impregnat wytrzymuje tam do 5 lat, ale gdy coś tam się stanie i zadzwonisz po roku czasu, no to zawsze ktoś tam jakiś wymówek szuka, a bo coś źle zrobiłeś, a bo coś źle zrobiłaś i na pewno jakiś błąd się popełniło. No i to wielu producentów próbuje zamaskować, ale tak naprawdę oni wiedzą doskonale o tym, że impregnaty po prostu nie powodują zabezpieczenia na zawsze. One po prostu zanikają, jedne w krótszym czasie, drugie w dłuższym, ale ogólnie zanikają impregnaty na powierzchni kostki brukowej. Dlatego producenci nie udzielą gwarancji na impregnację, ponieważ zależy ona od zbyt wielu czynników, na które oni nie mają wpływu. Drugim takim powodem, gdzie producenci nie udzielą Ci takiej gwarancji na piśmie, jeśli kupujesz impregnat, jest wpływ warunków aplikacji na efekt końcowy. Co to oznacza? Skuteczność impregnacji uzależniona jest od kilku czynników, takich jak warunki aplikacji, wilgotność powietrza, warunki, w których aplikujesz. Producent nie ma wpływu na to, w jakich warunkach Ty będziesz nakładać ten impregnat na powierzchnię kostki. Dlatego to jest kolejny powód, który po prostu przyczynia się do tego, że takiej gwarancji nie otrzymamy. Kolejnym już trzecim powodem jest stan i jakość podłoża przed impregnacją, którą chcesz zrobić. O co chodzi? Kostka brukowa, tak jak już wspominam na swoim kanale, no musi być sucha, musi być czysta, sucha, bez wykwitów wapiennych. Musi być zachowane kilka, prawda, jakby to powiedzieć, przykazań, które są wycytowane w opisie, w karcie technicznej, w opisie sposobu użytkowania na impregnacie. I producent nie ma żadnej, wiesz, gwarancji, że ty to zrobisz tak, jak on tam pisze, tak? On to mówi.
Dlatego wiesz, producent się boi zaryzykować, ponieważ nie ma żadnej gwarancji na to, że ty w prawidłowy sposób przygotujesz taką powierzchnię. Dlatego nie udzieli gwarancji. Kolejnym, czwartym już błędem, który przyczynia się, albo powodem, który przyczynia się do tego, że nie udzieli producent gwarancji na impregnat, są błędy, które notorycznie wykonuje się podczas impregnacji. Tych błędów jest naprawdę 20 i jeszcze kilka takich z innej półki, że tak powiem, jak nieusunięcie wykwitów, nieprawidłowe, nawet niewymieszanie impregnatu, stosowanie na mokrej powierzchni, tak jak mówiłem wcześniej, czy aplikacja w złych warunkach pogodowych, na przykład albo po wymyciu kostki brukowej, gdzie ty myślisz, że za godzinę czasu jest sucha i aplikujesz. Producent nie ma wpływu na te typowe błędy i producent nie będzie za nie odpowiadał. I równoznacznie nie udzieli gwarancji na takie rzeczy. No, producenci nie mają wpływu na to. Dlatego no, nie udzielają gwarancji na takie impregnaty. I kolejnym już piątym takim powodem, gdzie przez niego nie otrzymasz takiej gwarancji, są ekspozycja tej powierzchni na ekstremalne warunki atmosferyczne, pogodowe. Impregnaty, jak już zaimpregnujesz tą powierzchnię, to ta powierzchnia jest narażona na różne takie ekstremalne czynniki, na przykład jak sól drogowa, mróz, ścieranie, bezlitosne słońce. To są wszystko czynniki, na które producent nie ma bezpośredniego wpływu, ani w ogóle nie ma wpływu na to. Dlatego to jest też główny taki powód, przez który producenci nie udzielą gwarancji na impregnat, na impregnację, na tą powierzchnię, którą utworzysz po impregnacji. Producent nie ma po prostu bezpośredniego wpływu na to, jak ty będziesz eksponował, jak ty będziesz używał, jak ty będziesz używała tą powierzchnię. To jest główny powód też, jeden z takich głównych powodów, gdzie producenci nie udzielą gwarancji na impregnaty do kostki brukowej. I podsumowując, producenci nie udzielą gwarancji na impregnat do kostki brukowej, dlatego że jest zbyt wiele takich czynników, na które sam producent nie ma wpływu. Tak jak mówiłem, on nie ma wpływu na to, w jaki sposób ty będziesz użytkowała ten impregnat, czy ty to zrobisz tak, jak ma być. Nie ma wpływu na czyszczenie powierzchni przygotowanie powierzchni przed impregnacją. Nie ma wpływu nawet na to, czym ty to będziesz aplikować. Nie ma wpływu na warunki atmosferyczne, na słońce, na deszcz, na mróz. Nie ma wpływu na ścieranie kół.
On na te czynniki nie ma wpływu, dlatego nie udzielą gwarancji na impregnat do kostki brukowej. A jeśli ktoś powie Ci, że udziela gwarancji takiej na taki impregnat, no to musisz zadać sobie pytanie, czy on naprawdę jest wobec Ciebie uczciwy. To jest takie, wiesz, tylko puste gadanie. Czasami jedni obiecują po prostu puste słowa, nikt nie da Ci tego na papierze, bo doskonale o tym wie, że no, impregnacja kostki brukowej, w ogóle kostka brukowa to jest taki obszar, który jest bardzo narażony na różne błędy, tak jak wspomniałem, na czynniki, dlatego nie dostaniesz. Jeżeli ktoś po prostu namawia cię, że udziela takiej gwarancji albo pisze na puszkach, wiesz, że ktoś tam daje gwarancję 5 lat, a sam producent na przykład istnieje na rynku 1,5 roku, to też jest ostatnim czasy bardzo popularne się takie stało, wiesz, obiecywanie, dodawanie zdjęć sztuczną inteligencją. To ma wszystko spowodować, tak zamaskować, tak jak wspomniałem, zamaskować, wiesz, te niedociągnięcia takie. Każdy chce być profesjonalistą, każdy chce być wieloletnim producentem z doświadczeniem, który sprzedaje, wiesz, tonami ten impregnat. To nie jest takie proste. A jaki jest najlepszy sposób na zweryfikowanie impregnatu? Od lat to powtarzam. Trzeba wykonać test, prawidłowy test takiego impregnatu, który od razu powie Ci, z czym masz do czynienia, czy ten impregnat jest warty uwagi, w jaki sposób on zabezpiecza, czy nie znika za tydzień, czy się utrzymuje 3-4 miesiące. Trzeba to przetestować i powiem Wam, że są tacy klienci, którzy testują to cierpliwie, podchodzą do tego z zimną, z chłodną głową, nie robią tego, wiesz, na rachu ciachu od razu, bo ja muszę mieć, tylko podchodzą do tego naprawdę mądrze i potrafią to przetestować i eliminują wszystkich tych, którzy nie spełniają ich wymagań. Ale to potrzeba czasu na takie testowanie. A jeśli już nic nie wiesz kompletnie, co masz kupić i komu zaufać, to skorzystaj z pomocy ludzi, którzy się na tym znają od wielu lat, którzy mają doświadczenie, mają sprawdzone swoje produkty, są wiele lat na rynku. Że ja nie mówię tutaj, że wiele lat na rynku to jest ktoś półtorej roku na rynku. Nie. Ja mówię 15 lat na rynku. To jest duże doświadczenie. To jest producent, który przez te ileś naście lat napotkał już wiele problemów, z którymi sobie poradził lub nie, zdobył doświadczenie. On wie, jak ma ci pomóc, wie, jak ma ci coś przedstawić, żeby powiedzieć ci naprawdę tak, jak jest. Bo ja nie wierzę, że producent, który istnieje już na przykład minimum od 10 lat, od 15 na rynku impregnatów do kostki brukowej, jako swój priorytet obiera sobie oszukiwanie klientów.
To tak nie działa. Najczęściej potrafią oszukiwać ci producenci, którzy nigdy nie byli producentami impregnatów, a nagle są, ponieważ widzą u kogoś, że coś bardzo dobrze działa i się sprzedaje, a sami chcą od razu, wiesz, wskoczyć na ten pułap sprzedażowy i próbują wszystkimi dostępnymi metodami. To są brutalne metody, bo to jest wykorzystywanie sztucznej inteligencji, robienie, generowanie sztucznych zdjęć właśnie AI. Posuwają się do zakupu komentarzy, sztucznych lajków, jakichś tam subskrypcji na te pseudokanały. Posuwają się do bardzo krótkich, szybkich filmów reklamowych, które tobie po prostu nic nie mówią. No one nic tobie nie mówią, one ci tylko pokazują jakąś powierzchnię, jest rzucenie wodą, stop klatka, kropelki i to jest tylko tyle. Naprawdę nie da się nabrać, trzeba dobrze, solidnie weryfikować i mam nadzieję, że w tym filmie troszkę Ci o tym poopowiadałem. Dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie za uwagę i pozdrawiam, do zobaczenia.